Polskie Malediwy, miejsce pierwsze. Cześć, jestem w polskich Malediwach, gdzie? W Jaworznie. Mianowicie tutaj na terenie Parku Gródek, kamieniołomu Gródek, zrobiono ścieżkę dydaktyczną. Woda jest krystalicznie czysta, pod spodem są skały dolomitowe, jest płytko. No i słońce daje nam taki piękny obrazek lazurowej wody. Stąd nazwa Malediwy, jakie używają tutaj tutejsi mieszkańcy. Ale temperatura wody nie jest jak na Malediwach. Nie planowałem tego sprawdzać, ale chyba nie mam wyjścia, jeśli tą piękną ścieżką po lagunie chcę przejść, a ona jest cała pod wodą. Z pewnością temperatura wody nie jest jak na Malediwach. Nie wiem, może z pięć stopni Celsjusza. Rybki pływają. Jakby ktoś pytał, gdzie jest miasto Jaworzno, to duże miasto. To w województwie śląskim, ale bardzo blisko województwa małopolskiego, przy autostradzie A cztery z Katowic do Krakowa. Oby to drzewo było na tej ścieżce zaimpregnowane, bo inaczej długo to nie wytrzyma. Więc woda jest czyściutka, rybki pływają, jakieś szuwary są.
Śląskie Malediwy, jaworznickie Malediwy. Dużo tańsza wersja Malediwów w Polsce. Ale nie można tu się ani kąpać, ani biwakować, a jak widzimy, czasami ścieżką trzeba iść na boso, bo jest pod wodą. Ścieżka to taki zygzak króciutki, ale bardzo ładny. Zwłaszcza na zdjęciach do folderów z góry kamieniołomu wygląda bardzo efektownie. Malediwy w Jaworznie zalało. Och, te zmiany klimatyczne. Chodzący po wodzie, magia.